Kampanię. Tak się składa, że odwiedziłem wszystkie 16 województw, przejechałem wiele tysięcy kilometrów, rozmawiałem nie z setkami, a z tysiącami, wręcz wieloma tysiącami osób, także tutaj dzisiaj w Bochni. Stawką w tych wyborach jest to, czy będziemy kontynuować te zmiany, które w ciągu ostatnich 4 lat doprowadziły do tego, że Polska jest liderem w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o tempo rozwoju gospodarczego, że mamy rekordowo niskie bezrobocie, rekordowo niski dług publiczny, a równocześnie realizujemy rekordowo szerokie w skali europejskiej programy społeczne, czy też, bo to jest druga możliwość, że władzę przejmie bardzo niejednorodna wewnętrznie popękana koalicja partii opozycyjnych od Roberta Biedronia po Janusza Korwin-Mikke. Chcę powiedzieć, proszę Państwa, że oddajemy z czystym sumieniem, oddajemy się pod osąd Polaków. Obóz Zjednoczonej Prawicy przepracował te 4 lata bardzo ciężko. Mam przekonanie, że bilans tego czterolecia jest pozytywny. Na pewno nie uniknęliśmy błędów, na pewno jest wiele reform, które muszą być albo skorygowane, albo kontynuowane, ale jesteśmy przekonani, że te 4 lata dobrze zapiszą się w najnowszej historii Polski. Jako lider Porozumienia chcę też podziękować wszystkim kandydatom i działaczom mojej partii, dlatego że przeprowadzili imponująco aktywną kampanię. Wierzymy, że z naszymi projektami, z projektem budowy, postawienia na odnawialne źródła energii, z projektem Miasto Plus, a więc wykorzystania kapitału intelektualnego, kapitału ekonomicznego średnich miast do rozwoju Polski, że z tymi rozwiązaniami trafimy do poglądów, do przekonań wielu wyborców. Chcę bardzo prosić tutaj w okręgu tarnowskim o oddanie głosu na listę Prawa i Sprawiedliwości, a na tej liście postawienie krzyżyka przy kandydacie z numerem 8, przy Stanisławie Bukowcu. Znakomita kampania, bardzo aktywna. Staszek jest doświadczonym samorządowcem, przeszedł wszystkie szczeble kariery samorządowej, jest przedsiębiorcą, z całą pewnością znakomicie sprawdzi się w polskim parlamencie. W okręgu nowosądeckim, sądecko-podhalańskim, równie aktywną kampanię przeprowadził doświadczony parlamentarzysta, też samorządowiec i też przedsiębiorca Andrzej Gut-Mostowy. I tak jak w okręgu tarnowskim proszę o poparcie kandydata z numerem 8. Tak na liście sądecko-podhalańskiej ten krzyżyk bardzo proszę postawić przy numerze 9, przy nazwisku Andrzeja Guta-Mostowego. Ręczę, że obydwaj będą Wspaniale pracować na rzecz Małopolski, na rzecz całego kraju. Szanowni Państwo, chcę też zakończyć podziękowaniem dla naszych oponentów. To jest wyścig wyborczy, padło w tej kampanii wiele mocnych, ostrych słów, czasami niepotrzebnych, ale chcę jasno zadeklarować, nie patrzymy na przedstawicieli partii opozycyjnych jako na wrogów, dostrzegamy ich dobre intencje, doceniamy ich kompetencje, wierzymy, że też będą działać dla dobra Polski. Bardzo dziękujemy za tę rywalizację.
Panie premierze, panie marszałku, szanowni państwo. Chciałbym podziękować panie premierze za tak miłe słowa. Chciałbym podziękować za wsparcie w czasie tej kampanii. To było dla mnie ważne. Tak jak pan premier wspomniał, przeszedłem wszystkie szczeble drogi samorządowej i poddałem się i poddaję się osądowi w tej chwili, kandydując do Sejmu. Chciałbym podziękować wszystkim tym, których spotkałem podczas tej kampanii, podczas setek spotkań z mieszkańcami, rozmowach ustaliliśmy, że jest wiele potrzeb, żeby Bochnia, region bocheński i cały region tarnowski mógł się jeszcze szybciej i lepiej rozwijać. Ja pochodzę z Bochni i Bochnia od 20 lat nie ma posła, który tutaj się urodził, który tutaj żyje, pracuje, więc liczę na to, że mieszkańcy tego regionu w sposób szczególny potrafią ponad podziałami również wesprzeć moją osobę. Liczę również na głosy z innych powiatów. Współpracuję z samorządami, z kołami gospodyń wiejskich, ze Strażą Pożarną. Jako radny Sejmiku Województwa Małopolskiego wspieram różne inicjatywy i inwestycje, więc myślę, że ta moja działalność samorządowa będzie oceniona. Szanowni Państwo, zachęcam wszystkich do tego, żeby w najbliższą niedzielę pójść na wybory, żeby iść na wybory, spełnić swój obywatelski obowiązek, a jeżeli Państwo będą tak mili, to ja się nisko kłaniam i bardzo proszę o głos. Lista PiS, miejsce numer 8. Dziękuję bardzo.